I'm from Asia, I'm from Singapore, and many of us, probably a lot of us feel that Poland is not so developed as in other European countries.
Jestem z Azji, z Singapuru. Większość z nas myśli, że Polska nie jest tak rozwinięta jak inne kraje europejskie. Ale to nieprawda.
So, but it is not true.
Jest całkowicie inaczej.
It is entirely different.
Polska jest czysta, ludzie są bardzo mili.
Poland is clean. People are very friendly.
Niestety niektórzy z nich nie mówią po angielsku, ale naprawdę próbują ci pomóc.
Unfortunately, some of them can't speak English, but they try to help you, you know.
Before we were coming, we didn't think of Poland as being like a tourist destination.
Zanim przyjechaliśmy, nie myśleliśmy o Polsce jako o miejscu typowo turystycznym, ale będąc tutaj powiedziałam mojemu mężowi, że to bardzo niedoceniane miejsce.
But in being here, I said to my husband that it's very underrated. Like it doesn't have much of a reputation, but it should have a fantastic reputation.
Nie ma specjalnej reputacji, ale powinno mieć fantastyczną opinię.
When I came here, I saw Poland to be a very beautiful place.
Kiedy tu przyjechałem, zobaczyłem, że Polska to bardzo piękne miejsce.
Well, when I arrived, because I arrived on a Friday, and the following day we took a boat cruise in the morning.
Dzień po przylocie popłynęliśmy rano na wycieczkę statkiem. Było naprawdę pięknie i cudownie.
It was so beautiful. It was so wonderful.
Naprawdę lubię Polskę. Tu jest pięknie, przyjacielu.
I really like Poland. It's so beautiful, my friend.
In Mexico, I'm an English teacher and a history teacher in the high school, and I always talk about these
W Meksyku uczę angielskiego i historii w liceum. Zawsze opowiadam o tych chwilach ważnych dla historii świata.
moments very important for the history in the world, move the world.
Historii, która poruszyła świat.
This place, the river, the boat cruise, that's wonderful.
To miejsce, rzeka, wycieczka statkiem.
Because we don't have, our country is a dry place.
To jest piękne. Nasz kraj jest raczej suchy i możemy się kąpać w piasku.
Yeah, it's a sandy place, we've got sand. But when I'm back in Botswana, because I've taken a lot of photographs, I'm going to put them in the Facebook.
Robię dużo zdjęć i kiedy wrócę do Botswany, wrzucę je na Facebooka. Mówię wam, wszyscy się będą o to pytać.
I'm telling you, they are all going to ask for me.
The people are very kindly, faster, and you say hello to anyone, and they respond hello, and I think it's very, very kindly.
Ludzie są bardzo mili i życzliwi. Mówisz cześć do kogokolwiek, a oni odpowiadają. Ludzie tutaj są naprawdę uprzejmi.
The people are very, very nice.
Sopot. Sopot is another beautiful place. In the night, in the evening, it looks so bright and many people are partying and the atmosphere, you don't see it in elsewhere in Europe.
Sopot to kolejne piękne miejsce. Wieczorem jest taki rozjaśniony. Ludzie imprezują. Nie zobaczysz tego nigdzie w Europie.
I mean, to Valencia, Valencia is also not like that.
Byłem w Walencji, tam tego nie ma.
Holidays in Poland. Wow. I would think of, I actually brought my wife here.
Wakacje w Polsce. Wow. Chyba o tym pomyślę.
My wife is here.
Właściwie to już ściągnąłem tu żonę.
I just bought a ticket for her so that she could come and see the beautiful place once in her lifetime.
Kupiłem jej bilet, żeby mogła te piękne miejsca chociaż raz w życiu zobaczyć.
I never knew. I was practically every night I'm telling my wife what I saw in Poland, and she asked, what is there in Poland?
Nie sądziłem, że praktycznie każdego wieczoru będę mówił żonie, co zobaczyłem w Polsce. A ona się pyta, co ja takiego tu widzę.
What do you see? And I was surprised.
Więc zaskoczyłem ją i powiedziałem: przyjedziesz tu, już zarezerwowałem hotel we wrześniu i wrócimy do Gdańska.
I say, you come here. I already booked the hotel in September, and we will come back to Gdansk.
Kiedy tylko będę wiedział, że jest konferencja w Gdańsku, przyjeżdżam i myślę, że na wakacje też tu wpadnę.
Anytime I thought there's a conference in Poland, I will come. I'm even planning that I will come here on holidays.